Już tradycją się stało, że wszystko, co w Lubaniu ZGiUK tworzy, to uroczyście się otworzy.
Siedziba Zakładu Gospodarki i Usług Komunalnych w Lubaniu, którą zakład przejął trzy lata temu od miasta, została generalnie wyremontowana. Nie ma już śladu po starym budynku nadgryzionym zębem czasu.
Z jednej strony wybudowaliśmy przepiękną, nowoczesną instalację regionalną z nowoczesnymi maszynami, instalacjami, a z drugiej strony wzrosła ilość pracowników, załogi z czterdziestu do dwustu, a warunki administracyjne, które mieliśmy przy tym budyneczku przy ulicy Lwóweckiej, uniemożliwiały nam sprawne zarządzanie i zakładem, i monitorowanie przede wszystkim też całej instalacji.
Wyremontowano nie tylko budynek, ale także otaczającą go posesję. Na otwarcie zaproszono wielu gości, wspólnie odsłonięto pamiątkową tablicę.
Że nie tylko taśmę i z murem chyba by wyciągnęli. Gorące, gorące brawa. Dziękujemy Wam za trud i wysiłek.
Obiekt także poświęcono. Wspólnie także odsłonięto hasło przyświecające regionalnemu zakładowi, który obsługuje teren czternastu gmin i stu pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców.
Powiatowy inspektor.
Gorąco dziękuję wszystkim Państwa za wzięcie udziału w tej zabawie i odsłonięciu naszego hasła.
Gminy, które przystąpiły do porozumienia z lubańskim ZGiUK-iem, nie żałują swojej decyzji.
Nie narzekamy na współpracę ze ZGiUK-iem. W końcu jesteśmy jednym z członków porozumienia z czternastu gmin. Sprawa śmieci w Zgorzelcu ze względu na współpracę jest rozwiązana, to znaczy spełniamy wszystkie wymagane normy, nie płacimy kar i to było najważniejszym celem porozumienia.
W chwili obecnej mamy zabezpieczony bardzo dobrze odbiór wszystkich odpadów komunalnych. Współpraca z panem prezesem Turkiewiczem układa się bardzo dobrze, jak i też z jego służbami.
Za to taką współpracę codzienną chciałbym podziękować. No ja się cieszę, że jesteśmy w tej czternastce i że ten zakład widać perspektywę, bo jednym jest jednym z najnowocześniejszych na Dolnym Śląsku, a może i w kraju.
Zaproszeni goście podkreślali to, że Lubański Zakład Usług Komunalnych wciąż się rozwija.
Rok temu, kiedy byłam w tym miejscu, to otoczenie, tak jak już mówił pan prezes, zupełnie inaczej wyglądało i nawet nie umiałam sobie wyobrazić, jak to będzie, kiedy wszystkie roboty zostaną zakończone. Dzisiaj to widać już w pełnej krasie.
I pan prezes już dziękował, więc ja tylko pogratuluję Państwu, wszystkim tym, którzy w jakikolwiek sposób e, przyłożyli się do tego dzieła e, i życzę, aby w Lubaniu e, było więcej takich świetnych obiektów.
Pan prezes jako dobry gospodarz najpierw zadbał o to, żeby RIPOK jak najlepiej rozpoczął swoją działalność, aby się wyposażył, aby dobrze zagospodarować środki, które cała czternastka przeznaczyła na ten cel. Dlatego na końcu zadbał o swoją siedzibę, aczkolwiek na końcu tego, tego etapu. Serdeczne gratulacje, serdeczne podziękowania kolegom samorządowcom. Dziękuję za zaufanie miastu, że te zadania związane z gospodarką komunalną będą, będzie Lubań wykonywał w ich imieniu dobrze i myślę, że tak się dzieje.
Podczas uroczystego otwarcia nie zabrakło oczywiście czasu na zwiedzanie pomieszczeń wyremontowanego obiektu.
Chcę przy, przy okazji bardzo serdecznie podziękować i władzom Lubania za to, że podjęły decyzję dotyczącą przekazania aportu, w formie aportu tego obiektu, który trzy lata remontowaliśmy, dzisiaj uroczyście oddajemy do użytku, ale również czternastu gminom, że podjęły trud wspólnej budowy, eksploatacji wspólnego systemu gospodarki odpadami. I tak naprawdę to jest siedziba dla tej naszej czternastki, dla czternastu gmin, dla naszej przepięknej instalacji regionalnej.
O oprawę artystyczną, do tego ekologiczną, zadbała społeczność sąsiadującego z siedzibą ZGiUKu przedszkola.
Ziemię mamy tylko jedną, więc szanujmy ją, bo cóż z nami stanie się, gdy zniszczymy własny dom?